Szwagier?
Ale?
Czy wiesz, co się dzieje?
Co się dzieje?
Włączyłem nagrywanie i wiesz co teraz?
Aha! No.
Kolejny odcinek oczywiście z Palionowa. Ale zobacz, szwagier, <laughs> co to było?
Jej!
Popatrz, co jest za nami, jakie piękne miasto.
No.
Mini.
Aj, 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 cudo.
Ale rozwija się, rozwija się szwagro.
Mm, mm.
Rozwija się, szwagier, co, jaki masz plan?
Tak, tak, szwagier.
Nie wiem, dopóki nie zerwiesz tych trzech...
Dzisiaj?
Nie no, mleczyki, mleczyki.
Chyba, kolego.
Dopóki nie zerwiesz tych trzech mleczyków, musicie, moi drodzy, zostawić łapeczkę do góry oraz subskrypcję. Uwaga.
Ha! A nie umiem trafić! Dobra, mam.
Dobra, mam nadzieję, że wam się udało. A przede wszystkim, moi drodzy, mój syn założył kanał. Prawdopodobnie już to wiecie, ale każdy, moi drodzy, teraz wchodzi w link w opisie, albo w kartach, albo na końcu filmu, wbija na jego kanał, subskrybujemy syna i lecimy tam po pięćdziesiąt tysięcy widzów dla synka, tak? Synek się bardzo ucieszy. Tak, tatuś go motywuje. A i pozdrawiam Janka i Halinkę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, a teraz lecimy z odcinkiem. Szwagro, jest plan.
A, szwagier!
Znaczy jest plan. Nie mam pojęcia, gdzie jest mój synuś. Gdzie jest mój synek?
E, chodź, poszukamy go wspólnie.
Szwagro. Szwagro.
Wspólnie, chodź.
Jest tu! No wiedziałem, że on tu jest.
O!
Chodź szybko.
Ej, co on tam robi? Ej, on coś niszczy.
To co ty robisz?
Młody!
O, ale, ale, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
<laughs>
Cześć wujek, cześć! Jak ja się
Cześć,
Synek,
cieszę, że jesteś ze
młody.
synek,
mną.
Co to jest? Powiedz mi, ale nie, nie, tłumacz się.
synek, co? Nie.
Tłumacz się, młody.
Nie, spokojnie, ale to nie tak, to nie to, co myślicie.
Synek.
To nie, nie tak to ma wyglądać.
Nie, zostaw, syn, zostaw to.
Przed kim cię ostrzegaliśmy cały czas? Przed kim?
Poczekaj, synek. My,
Zauważ.
Słucham.
my wyraźnie z szwagrem powiedzieliśmy, nie rozmawiaj z osobą, która ma białe oczy. Z, z jaką osobą, z jaką osobą rozmawiałeś?
Jakie tu są oczy?
No,
Co to ma być?
Herobrine, tak?
Ja pierd... nie.
Nie.
Szwagier, szwagier, chodź szybko.
Nie, żartujesz sobie, ale żartujesz sobie, tak?
Synu, szwagier, chodź szybko.
Ale Herobrine...
Szwagier, zostań!
Nie, nie rozmawiamy. Rozmowa jest zakończona.
Dokładnie.
Poczekajcie, ale ja mogę wytłumaczyć wszystko, proszę.
Nie, nie, zaraz, synu, zaraz, zaraz.
Nie. Rozmowa jest... Za... Koniec rozmowy.
No dobrze.
Szwagier, ta sytuacja jest zbyt poważna.
Jest... Nie, ale dlaczego?
Ja się martwię o mojego, ja się martwię, to już nawet nie chodzi, że on jest głupi i on z nim rozmawiał, a nie miał.
Kurczę!
Ja, ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Ale Herobrine to jest najgorsze, co może być. No musimy go jakoś, nie wiem, ostrzec. No nie.
Ja się do niego przywiązałem za bardzo.
Młody!
Ja się, ja się do niego za bardzo przywiązałem.
Koniec.
Słucham, słucham, słucham.
Koniec.
Synu, synu, przestań!
Nie! Ściągnij to przeklęte...
No, ale cię teraz powaliło, synek.
Oddaj to. Oddaj to.
Nie, ale ja nie mogę.
Oddaj to, oddaj to.
Synek, dzięki, dobrze.
Jedno i drugie. Je,
Przepraszam, przepraszam,
Dobrze.
drugie też. Wszystko.
Synu, synu. Czy ty rozumiesz, jakie konsekwencje wiążą się z tym, że rozmawiasz z Herobrine'em? Powiedz mi.
No nie wiem, ale wydaje się, to jest jakiś soczek.
Co to w ogóle jest za krew? Co to w ogóle ma być?
Musiało mu się rozlać przez
Soczek.
So, soczek.
przypadek.
Chyba, soczek chyba z ręki ci się wylał, co?
Soczek.
Rozwalamy to, co tam w ogóle jest?
Tutaj, tutaj nie ma oczywiście nic. Pamiętajcie, żeby na pewno,
Szwagro.
Zostaw to.
na pewno nie idziemy do przedszkola.
<laughs>
O kurczaki, to jest mój tatuś, nie poznałem.
Co jest?
Uuu, Herobrine jestem, zaprowadź mnie do twojego sekretu.
Nie no dobra, szwagro, nie, to jest poważna sytuacja. Prze przestajmy się śmiać z tego, dobrze.
<laughs> No, koniec. <clears throat> Młody, prowadź.
Synek, synek, ale jeszcze przed tym, masz kanał, tak? No, wypadałoby zaprosić.
A właśnie, zapomniałem was jeszcze.
No.
To bardzo bym was prosił, widzowie Paliona, jakbyście wbili na mój kanał, tam o, w opisie Tak szybciutko i zostawili tam subskrypcję z łapeczką do
No.
O, nawet się ry
góry.
Dobrze.
nauczyłeś mówić.
Dobrze. <laughs> R, ale dobrze ci wyszło. Synek, ale i tak do logopedy i tak cię wyślę. Dobrze, posprzątajmy, co to w ogóle jest?
Ta krew, no nie, nie.
Synek, sprzątaj to.
Soczek, o czym wy
Powiedz mi.
Jaki soczek?
myślicie?
A, a jesteś w stanie to wypić?
No czemu tu są jakieś głowy? Co to w ogóle jest? Co to jest za horror?
Nie, co to jest?
Jeszcze jest noc, nie. Szwagier, ja się cykam. Przestań, nie wchodź tam.
Ja idę pierwszy, spokojnie. Ja jestem potężny.
Rozwalamy to. Poczekaj, szwagro.
Nie, słuchajcie.
Ja to wszystko rozwalam, to nie możemy takiego... Co to w ogóle jest?
Ej, nie. Ale zauważ.
Co się tu dzieje?
Zauważ.
Ja pierdzielę!
O, właśnie, właśnie.
Herobrine, Hero...
To dla mnie specjalnie zrobił, na tablicy nawet napisał, żebym się nauczył.
Nie, to jest, to już za wiele.
Co on ci dał? Co on ci dał?
Szwagro.
Co on ci dał?
Eee, nie, tutaj nie było nic.
Co tu było? Co tu było?
Jakbyście chcieli,
Nie.
Hmm, nie mogę, zaraz nie wytrzymam, zaraz nie wytrzymam.
możemy coś zjeść.
Nie możemy nic zjeść.
Boże, synek!
Mów, co tam było.
Synek!
Możemy coś tutaj zjeść. Nie ma tutaj niczego, co by mogło być.
No przecież nic nie ma. Czemu tu są zapalniczki?
Nie, nie, tylko nie zapalniczki. O nie, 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 muszę je wziąć. Nie, kto je wziął?
Szwagro, szwagro.
Kto je wziął?
Młody, masz karę.
Szwagro, on pochował zapalniczki. Nie, to co się... Ale to co się teraz dzieje, to jest przesada.
Nie, nie, nie. Młody, masz karę na nagrywanie odcinków.
To jest przesada. O, właśnie, to jest najlepsza kara.
Tylko nie to, nie, nie, nie. Nie, nie,
Czemu idziesz do
Gdzie ty idziesz?
poczekajcie, ja muszę, ja muszę jeszcze jedno miejsce sprawdzić, żeby nie było żadnych problemów tutaj z moimi rzeczami.
kibla? Przecież tu się gdzie... No przy...
Nie, on tu ma zapalniczki!
do... No wszędzie pochował zapalniczki.
Oddaj. Oddaj.
Nie, nie, nie.
A ja nie mam, ja nie mam żadnej.
Gdzie tu jeszcze? Są jakieś szafki tutaj? Nie ma. Nie, szwagier to już za wiele na mojej głowę.
Nie, to jest, to jest już przesada.
O nie!
Dostajesz karę.
A tutaj? Nie, tu nie ma, dobra, do męskiego, przynajmniej do męskiego, bo przynajmniej wie, wie, żeby nie wchodzić do damskiego. Dobrze.
Uff.
Nie wiem, co tu się odwala, dopiero początek odcinka, to już takie rzeczy. Powiedz mi, czy ty naprawdę spotkałeś się z nim?
Ej, co to jest, młody?
Jeszcze go nie widziałem, ale to jest na pewno jakiś dobry ziomeczek.
Nie, ty, czy ty... Powiedz mi, powiedz, że to jest prank.
Robisz na pranka, śmieszny prank. Herobrine troll.
Nie, nie, to nie jest nic takiego. To jest naprawdę tutaj się tak stało. A ja pomyślałem, że...
<laughs> Czy to tak stało? Wyjdź z przedszkola, kieruj się do farmy ziemniaków.
Nie, nie.
Yy, nie, właśnie tylko nie, nie do farmy ziemniaków. Miało być właśnie nie do farmy ziemniaków. To, to nie ma być farma ziemniaków.
Czyli ty to pisałeś?
Nie, ja tego nie pisałem.
Chodź, szwagier.
Nie, dobra, nie, to jest...
Szwagier, ale zauważ.
Czemu tu jest nether? Czemu tu jest... Nie, ja mam dosyć, ja mam, ja mam dosyć, stary. To już jest za wiele, to jest za wiele.
Spokojnie, spokojnie.
Patrz, głowę...
Nie, tutaj niczego nie było.
Uważaj, synek, ja nie mogę.
Uuu.
Ja nie...
Młody, nagrabiłeś sobie.
Uważaj.
W tym momencie sobie nagrabiłeś.
Nie wiem, szwagier, ale ja, ja się martwię. Tu są jakieś głowy.
Zobacz, tutaj jest farma ziemniaków, tutaj nic nie ma.
Ale poczekaj, ale...
Tutaj jest farma ziemniaków.
Czemu tutaj w ogóle wszędzie są jakieś głowy i krew? Co to... Co to w ogóle ma być?
Nie wiem.
Farma ziemniaków.
Tutaj mamy farmę ziemniaków.
Ej, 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 ej! Szwagier.
O kurde! Nie, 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 synek... Synek, ty, my tam wchodzimy...
Nie, młody, co?
Synek!
Nie, słuchajcie, to jest jakaś nowa tabliczka. To chyba od y, tego Herobrine.
Co?
Idź do przodu.
Nie, nie, on sobie jaja z nas robi. Szwagier, jako...
Młody, młody.
Nie, wy idziemy. To jest wszystko prank od niego. Nie, to wszystko synek zrobił. Tylko idę stąd, chodź. Chodź.
Dobra.
Synu, czy to jest prank?
Nie.
Tak, wiedziałem, wiedziałem, synek. Wiesz co, żałosne.
Za, zasługujesz na karę.
Po, posprzątaj to. Masz to posprzątać teraz. Nie dość, że syfisz to...
Jak to?
Nie, wiesz co?
No dobra.
Nie... O Boże, łeb mnie już boli od ciebie, synek. Chodź. Gdzie jest, gdzie jest szwagier? Szwagier uciekł.
Ja jestem przy owcach.
Szwagier, chodź, musimy sprawdzić, co on tam wybudował.
Nie gadaj, że ty chcesz tam wchodzić.
Nie.
Nie, nie, my, tam nie, tam nie ma nic.
To jest tylko głupi żart. Dobra, chodź. Dobra, szwagier, wchodź.
Czy to jest... Nie, ale ty masz nam powiedzieć wszystko. Jesteś moim synem i ty nie mówisz mi takich rzeczy. O co chodzi, synu?
Ja wiem, ale ja nie mogę, bo to jest tajemnica taka między synem a tatusiem. Czy, tutaj nie ma nic.
Skocz tutaj, nic ci się nie stanie.
Co? Syn nie ma tajemnic przed ojcem.
Obiecuję. Czemu mam skoczyć do lawy?
Tutaj jest lawa, tutaj jest lawa. Właśnie, zgnijcie.
Dobra, ja, ja się poświęcę.
Ja mam zbroję, ja mogę.
Nie, nie wskakujcie tam, zginiecie.
Nie, szwagier!
Ej, żyję, żyję! O, co to jest?
Jak ty przeżyłeś? Co?
Tam jest lawa, nie wskakuj, tatuś.
O nie.
Nie wskakuj tam.
Nie, nie.
Synek, synek, stań tu.
Tu? Tu, tu? O nie, nie! Dobra.
Synek.
O nie,
Co tam jest?
Skacz.
Krzyknij! Krzyknij, czy jesteście tam?
Paweł, Paweł, skacz. Jesteśmy. Paweł, chodź szybko.
Tak? Jest dobrze.
Szwagier, szwagier.
Jezu, ja się cykam.
ukryć.
Ła, kurde! Dobra.
Zauważ, co to jest.
Co?
Nie, tutaj nie ma, tutaj nie ma nic. Ja muszę go bronić. Przed...
Obiecać, że nie powiesz o tym nikomu, nawet swojemu tacie. Nie, ja mam dosyć, ja mam dosyć. Pokój o Herobrine mojego syn...
Nie.
Łóżko...
Nie.
Dla syna pali... Co to ma znaczyć?
Nie.
No właśnie, widzicie, nawet własny pokój zrobił.
Po... Ale poczekaj, synu, poczekaj, bo ja, ja nie, do mnie to nie dociera. Powiedz mi, czy ty sobie to wybudowałeś tak for fun, czy ty serio się z nim spotkałeś? Ale serio pytam.
No nie, ja to tutaj...
Jeśli nie powiesz mi prawdy, będziesz miał karę.
No wiem, no mówię ci prawdę, że ja się z nim spotkałem. To jest dobry, dobry ziomeczek.
Nie.
Boże, on się z nim spotkał, Boże, Boże,
Nie.
Nie chcę nic złego zrobić.
on się z nim spotkał. To jest, to jest...
Nie.
Rozpoczynam, nie, ja, Dawid, to się...
Nie.
Ro...
Nie. To jest twój koniec, młody. Wyprowadzasz się. Młody, musimy cię chronić.
Tu jest twój ostateczny prezent.
Idziesz.
Nie, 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 no
Ha!
Mu nie, młody wraca do więzienia.
czekajcie, nie, nie możecie tego zniszczyć.
Wracasz do więzienia, młody.
Nie.
Ej, co tu było? Co tu miało? Co tu było? To jest twój ostateczny prezent.
Co to jest, młody?
Użyj go mądrze.
Tu.
Co to ma znaczyć?
A co się stanie, młody, jak się zniszczy te portale?
Nie, nie dotykaj, proszę, nie dotykaj, bo będę musiał użyć wszystkich środków ostrożności.
Nie, szwagier, nie. Szwagier. Jezus, co ty robisz?
Aj! Ej, powaliło cię?
Czemu on nas atakuje?
To jest moja broń, którą dał mi mój przyjaciel Herobrine i będę go bronić, będę go bronić.
Nie, nie, to mój syn.
Ej!
Szwagier, szwagier, przestań, szwagier, nie rób tego lepiej. Mój syn jest opętany, on mu coś musiał wstrzyknąć w głowę. To nie może tak być, to jest nie, to jest nierealne.
Nie, pamiętajcie, że...
Co tu pisze? To jest mój totem, musisz go chronić. A ty masz go chronić, tak, synu? Synu, ty masz chronić go?
Tak, tak, ja mam go chronić, żeby nic mu się nie stało.
Jeśli pozwolisz go, jeśli pozwolisz go zniszczyć, wujek Hero...
Tak? To zauważ.
Yy, ej, szwagier, ale to jest dla ciebie.
Wyobraź sobie, że Herobrine to jest niby wujek dla syna.
Wujek! Nie, przegiął.
Nie, nie, dobrze, rozwal, dobrze, rozwal to wszystko, to jest... Synu, jak... Jak ty się mo- jak ty się możesz zgadzać na takie coś? On ci, on ci coś zrobił? On ci coś zrobił?
No on cię do tego zmusił.
Zdejmij hełm, bo nie widzę twoich oczu. On ci coś zrobił?
Słuchaj, nie, poczekaj, poczekaj. To nie tak jak myślisz. To wszystko jest, że tak powiem, to ma być... Ja nie wiem, jak to mam powiedzieć.
On nie będzie twoim przyjacielem, wrogiem, przygotuj się, będziesz mi potrzebny. Nie, nie, to jest, to jest za wiele, synu. Czemu ty...
Nie.
On z nim współpracuje, szwagier, co? To ja to zbieram.
Nie, młody, ale w tym momencie przegięła się miarka.
Dobra, ja to rozwalam.
Jak mogliście to zniszczyć? No nie.
Ja, jak to się odbuduje, jak to się odbuduje?
Tutaj masz tajne wyjście? Jakie tajne wyjście?
Herobrine, nie, wujek.
Nie, to jest za wiele. A to co to jest?
Jaki wujek? To nie jest twój wujek!
Czemu... A tutaj, ej, tu może jest jakiś tajny ten. Patrz, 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 patrz. Chodź, chodź, szwagro. Wchodzimy tam?
Nie, tam na szczęście nic nie ma.
Nie, nic nie ma, nic nie ma.
Uciekaj do wody.
Boże. Boże, ja się palę.
Tu masz wodę, chodź, chodź, chodź.
To nie był dobry pomysł.
Tu.
Szwagra, się palę. Dobra.
A, spokojnie.
Dobra. Nie martwi mnie. Szwagier, chodź do tego pokoju. Syn niech tam zostanie. Musimy omówić parę spraw. Co to jest?
Nie, ale to jest mój,
Siedź tu.
Ej, to jest piecyk.
mój pokój z Herobrine.
Ej, stary, to jest piecyk, do którego nie musisz wsadzać węgla.
Pokaż. O, ale fajne, ale to i tak jest Herobrine.
Ale sztos. <laughs> Jak napluł.
Idź stąd.
Nie, ci, synu, poczekaj. Synu, po...
Idź stąd.
Synu. Cicho. Dobrze. Szwagier, co o tym sądzisz?
Szwagier, co?
Co o tym sądzisz?
Eee, no do więzienia go znowu, no, no nie może tak być, no przecież Herobrine nam go zabije zaraz. On, on jeszcze o tym nie wie.
Musimy go, ale on go uwięzi, ten Herobrine jest, ja nie, ja pierdzielę, ja nie wiem, co mam ze sobą zrobić. O, widzowie, piszcie, piszcie widzowie, co mamy robić.
Też nie mam pojęcia.
Ja nie, nie, nie jestem w stanie, nie jestem w stanie, nie, nie mam pojęcia. Co tu jest? Plecak?
Jakaś była, nie wiem dlaczego.
Jak stąd wyjść?
Młody!
Powiedz mi, jak stąd wyjść.
Gdzie tu się wychodzi, młody?
No tutaj, tutaj jest wyjście, tutaj jest wyjście. Chodźcie
No to...
Ja nic nie widzę, ja nic nie widzę.
za mną, chodźcie za mną. Chodźcie za mną.
Tutaj masz tajne wyjście.
I tędy, tędy musicie pójść tutaj. I jeszcze ty, Paweł.
Dobra.
Tutaj, tutaj, patrz. I teraz zamknę was, zamknę was tutaj.
Co tu jest? Ej, no co ty robisz?
Ej!
Będziecie mogli stąd wyjść.
Ej, patrz!
Więzienie Herobrine.
Więzienie Herobrine'a!
To jest więzienie! A to co to jest? Jest wyjście?
Wyjście ewakuacyjne.
No, <laughs> synek, ty, ty nie masz, ty nie masz mózgu. Syn nie ma mózgu. Rozwal to, no rozwal, rozwal.
Już będziecie...
A! Nie, synu, masz karę, chodź, nie, synu, chodź, chodź, synek.
Nie, wychodzimy. Wychodzimy.
Ja muszę uciekać, jak wy wyszliście z mojego więzienia?
Chodź, synu, nie, nie uciekasz, synek. Masz wstać i chodzić za mną, synek.
Patrz, czekaj na moje kolejne pole...
Gdzie my jesteśmy? O Jezus!
O!
Czekaj na moje polecenia, które dam niebawem.
Dobra, udało się.
Synek, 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 chodź.
Nie, tutaj nic nie było. <clears throat> Herobrine nic ode mnie nie chce.
Synek, chodź, chodź szybko, synek.
Idziemy.
Synek, chodź, bo tego za wiele.
Idę, idę.
Synek, tego już jest za wiele, idziesz z, z nami. Idziemy i cię zamykamy na chwilę, bo ja, to nawet nie, nie, synu, to nie chodzi o to, Chodź, chodź, bo tu pada, żebyś się nie zaziębił.
Jak to? No dobra.
To nawet nie chodzi o to, że ty już, że ty, ty jesteś głupi i ty dajesz się mu namówić i w ogóle, że jeszcze bronisz go.
Okej, okej.
Ale tu chodzi o, martwimy się o ciebie, że może tobie się coś stać.
To jest niebezpieczeństwo.
I musimy cię dla twojego dobra zamknąć. Także to nawet nie chodzi o to, że jesteś już niegrzeczny i głupi jak but, ale tu chodzi już bardziej o to, synu, że, <laughs> że, tu, że tu, o kurde, to jest rozwalone.
Wchodzisz tam.
Tu bardziej chodzi o to, idź tam, synu, wchodź.
Mam wejść tutaj, ale to znowu do tego więzienia?
Tak, wejdź. Synu, wejdź.
Aj, aj!
Dobrze. Synu, tu, synu, wytłumaczę ci.
Koniec.
Tu, tu chodzi o to, że my się o ciebie martwimy i jeśli cię wypuścimy, to znowu będziesz współpracował.
Koniec dla dziecka.
Nie wiem, co on, on ci mógł wszystko z głową zrobić. Zrozum to, że wszystko z twoją głową może być teraz nie tak i nie wiesz, co się dzieje.
Nie, to jest nieprawda, tatusiu, to nie tak jak myślisz.
No właśnie.
Na pewno, na pewno coś ci się pomyliło.
To jest tak, jak myślę i... To nie, nie pomyliło mi się. Widziałem na własne oczy i broni... Biłeś wujka. Nie, w ogóle to, co tam się stało, to nie, roz... nie rozumiem cię, synu. To za wiele. Szwagier, wydaje mi się, że zostawiamy go.
Nie.
Synu.
Ja go tutaj zostałem. Ja nawet nie mam żadnych wątpliwości.
Synu.
To jest jedyne bezpieczne miejsce.
Cześć, cześć, synu.
Już.
Nie, synu, widzimy się potem. Cześć.
Puszczaj mnie!
Wi- synu. Nie, ale nie płacz. Synu, widzimy się zaraz, okej?
No dobra.
Będziemy, będziemy cię ten, bo może cię on jeszcze ukraść. Ja nie wiem, co, co, to, co on może zrobić. On może wszystko rozwalić. Dobranoc, synu, dobranoc.
Na razie.
Ja nie wiem, szwagier, ale to jest dla mnie za wiele.
To jest dramat. To jest dramat.
Chodźmy do domu, prześpimy się z tym.
Chodź.
Jeśli go tu nie będzie rano, to ja mam dosyć, nie? To, jest, to już będzie porażka.
Prawda.
Moi drodzy, poprzedni odcinek macie oczywiście u syna, nie wiem, co tam się działo. Wpadajcie również na kanał e, oczywiście mojego szwagra, szwagra Dave'a. Tam będzie kolejny odcinek z kontynuacji i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się i do jutra, osiemnasta pięćdziesiąt odcinek. Zostawiajcie łapeczki oraz subskrypcję. Elo!